Siema wszystkim, z tej strony mówi PInroz, a oto kolejny odcinek z serii MULTIPLAYER z gry Century Age of Ashes. Trzeci sezon oraz nowa klasa postaci, tak zwany Rimeblood, który jest, no nie oszukujmy się, jest futrzakiem lub wilkołakiem. Jak zwał, tak zwał. No cóż, w takim razie sprawdźmy sobie klasy. Oczywiście go kupiłem. Tak on się mniej więcej prezentuje. On nawet nie ma własnego smoka, gdyż jest to po prostu reskin smoka Windguard, bo teraz sobie twórcy ubzdurali, w sensie ubzdurali, taką mieli wizję twórczą, że smok jest tylko elementem kosmetycznym, a nie charakterystyczną cechą danej klasy postaci. Więc możemy sobie smoki zmieniać w zależności od tego, jakiego chcemy. Ale z racji tego, że dostaliśmy tego smoka, więc na razie niech będzie ten. Dostaliśmy coś jeszcze takiego. No bo trochę się zmieniło, jeżeli chodzi o finał gry. Teraz będziemy widywać postacie, które załapały się w top 4 oraz coś takiego, Celebration. Tak to się prezentuje. Machamy sobie flagą i w sumie na razie tyle. Mamy nowy Dragon Pass do odblokowania. Nowe przedmioty. Czarny Rimeblood. Smakowicie. Oraz inne itemki. Zobaczymy, czy uda mi się wszystko odblokować. Mamy tutaj coś jeszcze, questy, lore, ale to może pod koniec odcinka. I oczywiście nie wspomniałem jeszcze o nowym trybie rozgrywki, tak zwanym artefakcie. No i mecz się znalazł. No i fajnie. Zaraz się przekonacie, o co chodzi w nowym trybie rozgrywki. Ale najpierw poczekajmy, aż z łaski swojej gra mi coś znajdzie, w sensie znalazła mi już, ale niech się mecz naładuje. Wiecie, o co mi chodzi. Niech w końcu coś się stanie.
Niech mi się metr wczyta. O, tego mi właśnie słowa brakowało. I tutaj mamy zasady odnośnie artefaktu. Będę to nazywał po prostu artefaktem, a nie artefaktem. Artefaktem, artefaktem, żeby mi było łatwo mówić, o czym mam aktualnie na myśli. Bierzemy oczywiście Rimeblooda. Ma on dwie umiejętności, więc weźmiemy sobie to. I tutaj pewnie widzicie taką wieżę, ale to za chwilę wam wytłumaczę. Najpierw niech czas minie i zaczynamy. No i dobra, możemy zacząć? Czy nie możemy? Coś mi się zablokowało. Okej, i zaczynamy. I otóż o co chodzi? W tym trybie rozgrywki jest taki przedmiot, tak zwany artefakt, który musimy w aktualnej sytuacji zniszczyć. Mamy możliwość obrony, żeby gracze nie naładowali artefaktu, który potem zaniosą do naszej bazy w celu wygranej. Czyli musimy w obecnej sytuacji postarać się zniszczyć ten artefakt i nie dopuścić, żeby on trafił do naszej bazy. Jeżeli mamy wieżę, jeżeli mamy dwa miecze, jak pewnie tutaj widzicie, wróg przeciwny, w sensie wróg przeciwny. Przeciwna drużyna ma dwa miecze, czyli muszą wziąć artefakt, naładować go i zanieść do naszej bazy. No i super, zwyciężyliśmy i w tym trybie jest o tyle fajnie, że możemy do każdej rozgrywki wybrać sobie inną postać, co jest moim zdaniem dość ciekawe i trochę się wyróżnia na tle innych rodzajów rozgrywki, więc zaczynamy.
Okej. I teraz jesteśmy tymi atakującymi. Weźmy sobie artefakt. I teraz musimy naładować go i oczywiście dostarczyć do bazy wroga. Weźmy sobie może przyspieszenie. I mamy tutaj takie kryształy. Okej, artefakt je pozyskuje. I coś mnie tam z tyłu próbują atakować. Oj, nie podoba mi się to. Weźcie go tam, zróbcie coś i mnie zabili. Jakiś Nexus mnie zabił. O, lipa z nędzą. Jak tam? Ktoś przechwycił artefakt. Oczywiście, jeżeli są ludzie, w sensie gracze, w drużynie tej, którą bronią swojej bazy, to mogą ten artefakt również zniszczyć. I co jest w ogóle też ciekawe, nie musimy koniecznie dostarczyć tego artefaktu, wystarczy, że zabijemy wszystkich członków drużyny i mecz, w sensie mecz, element rozgrywki zostanie zaliczony jako zwycięstwo, tak jak było to w poprzednim meczu. W sensie meczu, w rozgrywce, wiecie o co chodzi. No i jak tam? Ładujecie coś? Ładujecie. Na całe szczęście jest w miarę dobrze. Coś próbujemy atakować. Gdzie jesteście? Oj, niedobrze. Mogę to przechwycić? Coś? No nie mogę. Ktoś inny przechwycił. I na całe szczęście ładuje. Coś próbują atakować. Na całe szczęście nie wychodzi. I naładowali artefakt. No to w takim razie lecimy w tę stronę. Kurde, atakują mnie z tyłu. Oj, niedobrze. Bardzo niedobrze. No i super, udało mi się przechwycić. I całe szczęście, ale nie zmienia to faktu, że zaraz padnę trupem. O kurde, zniszczyli artefakt. To niedobrze, czyli będziemy musieli znowu go naładować. No cóż, na razie czekamy. 3, 2, 1 i wkraczamy do akcji. Okej. Oczywiście możemy spróbować naładować artefakt z dwóch stron. W tej jaskini, co żeśmy byli. Tędy raczej nie polecimy. Aj, lipa z nędzą. Widzę, że mapa jest zrobiona na coś pokroju labiryntu, ale no niestety nie możemy tam lecieć. I drugie miejsce ładowania artefaktu znajduje się gdzieś tam przy wybrzeżu, w sensie przy lodowisku. Okej, coś sobie radzą.
Nasi ludzie, w sensie nasi gracze. No kolego, jestem za tobą. Osłaniam cię. I w razie czego jakbyś padł trupem, to przechwycam artefakt. No jeszcze odrobina. Weź sobie tarczę. Dobrze, graczu. Leć cały czas. Oho, się tutaj pojawiają. Okej, gość nie żyje. Jeszcze trochę. Ciut, ciut i artefakt naładowany. No i super. Teraz trzeba go dostarczyć do bazy wroga. No to w takim razie lecimy w tę stronę. Widzicie? Baza wroga jest zagrożona. Tam widzę jednego z moich ludzi. W sensie z moich członków mojej drużyny. Tak to powinienem określić. I super. Lecisz, kolego. Spokojnie, osłaniamy cię. Jeszcze trochę. Dostarcz artefakt. I się udało. No i fajnie. Zwycięstwo. Dajcie mi doświadczenie. I ewentualnie popchajcie jakieś questy do przodu. No, jeszcze trochę. Zwycięstwo. Oj, mało tego doświadczenia. No niestety. Dajcie mi go. I na razie tyle. I tak właśnie prezentował się artefakt. Artefakt, artefakt. Może rozegramy sobie jeszcze jeden. W sumie nie głupi pomysł. No to w takim razie czekamy i zaczynamy. Artefakt Iceberg, tak swoją drogą. No dalej, niech się naładuje i zaraz rozpoczniemy.
Oczywiście zasady są mi znane. Bierzemy naszego Rimeblooda, naszego futrzaka. I tym razem weźmiemy może to. Bierzcie, co macie brać. Jeszcze trochę. Ciut, ciut. 3 sekundy i zaczynamy. No i fajnie, tym razem to my atakujemy. Weźmy sobie artefakt i lecimy oczywiście w tym kierunku. Za mną są moi towarzysze. Przyspieszenie, mile widziane. I fajnie by było zbierać kryształki. No to w takim razie bierzemy. Z nadzieją, że przeciwnicy mnie nie zaatakują. No na razie jest spokój. No pochłaniamy te kryształy, ładujemy nasz artefakt. Jeszcze trochę, mamy już połowę. Oj, coś tam próbują, nie podoba mi się to. Ale nie zmienia to faktu, że zaraz artefakt zostanie naładowany. Ciut, ciut. I artefakt target. Target, artefakt in target. No to w takim razie teraz musimy go dostarczyć do bazy wroga. Coś mnie nie próbują atakować. Może to nawet i dobrze. Jeszcze trochę i mamy zwycięstwo. No i dobra, bierzemy dalej Rimeblooda. I może weźmiemy to.
No i dobra, teraz mamy obronę. You are defender. Defender. Jakoś tak. No to w takim razie czekamy, aż z łaski swojej przeciwnicy coś zrobią. Mamy tutaj tarczę, okej. Tutaj mamy naszych towarzyszy. I kolejny przeciwnik, w sensie kolejny. Przeciwnik atakuje. No to w takim razie może pozbędziemy się go. Coś próbuje. Podpalamy go. Super, zadanie zostało wykonane. I gość nie żyje. Oczywiście musimy być ostrożni, bo przeciwnik może równie dobrze spróbować zaatakować, w sensie zaatakować, naładować artefakt w tym drugim miejscu. W sumie polećmy tam. To powinno być gdzieś tutaj. Tylko dlaczego oni nie chcą brać artefaktu? Ty, kolego, chyba umrzesz zaraz. Oj, albo ja umrę. Chyba trafiliśmy na nierozgarniętych graczy, bo coś nie zależy im na zdobyciu artefaktu i naładowaniu go. Padłem trupem. Swoją drogą ciekawe. A może oni jeszcze za bardzo nie ogarniają tego trybu rozgrywki? A może to są jakieś dzieciaki, kto wie. Okej, zaraz dołączę. I oni się tam biją, tak? To niech się biją. My w tym czasie polecimy sobie w tym kierunku. I widzicie tam te kryształki? Tam też można naładować artefakt. Co mnie atakujesz? Gościu, gdzie ty jesteś? Nie podoba mi się to, że ty mnie atakujesz. No cóż, na razie jest dobrze. Nic mnie tutaj nie podgryza, nie podpala nawet mógłbym powiedzieć. Może jakieś doładowanie, kolumna powietrza, tarcza, mile widziana. O, ho, ho, przyspieszenie. Widzę, że oni tutaj zaminowali. Gość nie żyje. Ewentualnie ciebie, kolego, możemy zabić. Fajnie, umarłeś, zwłoki zniknęły.
Okej, widzę, że jednak nie chcą ruszać artefaktu, czyli musimy przeczekać te 2 minuty, aż z łaski swojej zwyciężymy. Nie tykacie artefaktu? Oczywiście, że nie tykacie. No cóż. No to w takim razie jak nie tykacie, to my was nie będziemy zachęcać do tykania. Ale do zabijania mnie jak najbardziej. No i dobra, co oni tam robią? Coś atakują? No coś na pewno robią. Kolumna powietrza. No to w sumie lecimy tam do nich. Gdzie oni są? Tutaj mamy minę. Na nią trzeba uważać. Tam jesteście. Artefakt Destroyer. Aha, możecie atakować ten artefakt i go niszczyć. Dobrze wiedzieć. Może zabijemy ciebie, kolego. Tylko że oni mnie tam z tyłu podpalają i fireballami traktują. O kurde, jeszcze 45 sekund. Okej, wygramy to na bank. Bo raczej wątpię, żeby ogarnęli, że ten artefakt jest ważny i wymagany do zwycięstwa. 30 sekund. Tam coś robią, atakują. Tutaj mamy minę. W sumie możemy się jej pozbyć. Kolego ty mój, chodź, zabiję cię. Podpalę. I potraktuję w ten sposób. Nie żyjesz. Okej, mamy tutaj przyspieszenie. 5 sekund i w sumie wygraliśmy to.
Pierwsze miejsce. I kolejne zwycięstwo. Fajnie. No to w takim razie dajcie mi doświadczenie. Wszystko to, co mi się należy. Za wygrany mecz. Kill 7 Phantoms. Zabij 7 fantomów. Fajnie. Trochę więcej już tego doświadczenia otrzymaliśmy. Ale awansu na kolejny poziom nie będzie. No niestety mówi się trudno. No i tyle, jeżeli chodzi o rozgrywkę typu artefakt. No to w takim razie sprawdźmy sobie tutaj statystyki. Coś jeszcze mogę sprawdzić. Pierwszy poziom. W sumie dobra. Sprawdźmy sobie lore. Czyli przejrzymy go sobie. Mamy tutaj jakiegoś typka ze smokiem, który prawdopodobnie potraktowany został likantropią. I sprawdzamy tekst. Jak chcecie, możecie sobie to przetłumaczyć na polski i przeczytać. Ja to tylko w ten sposób sprawdzę. I na razie tyle. Pierwszy akt. 13 dni, 27, 41 i tak dalej, i tak dalej. No i na razie tyle. No to w takim razie wszystko pięknie, fajnie. I na chwilę obecną to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tak więc dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli film wam się spodobał, to śmiało go komentujcie i subskrybujcie. Łapki w górę są bardzo mile widziane. No i w zasadzie to tyle. No cóż, ja się z wami żegnam. I do zobaczenia.